Siema, jestem Trzeci, witam w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj, słuchajcie, otworzę sobie trzy oferty prezent wuja Bula, otworzę cztery megaboxy oraz jako bonus, którego nie ma w tytule tego filmu, otworzę sobie Big Boxa. A więc myślę, że dzisiejszy odcinek będzie naprawdę całkiem ciekawy, ale zanim to wszystko, to jeśli jesteście nowi na moim kanale, to zostawcie subskrypcję, najlepiej wraz ze dzwoneczkiem, abyście otrzymywali powiadomienia o moich filmach. Jeśli lubicie po prostu, to mój kanał was na pewno zainteresuje i zaciekawi. Oraz zostawcie taką łapkę w górę pod tym filmem, będzie naprawdę bardzo, bardzo miło. Więc dziękuję za każdą łapkę w górę pod tym filmem oraz zapraszam was do opisu tego filmu, ponieważ tam znajdziecie moje wszystkie social media oraz moje dwa kluby Brawl Stars, z których jeden jest top pięćdziesiąt Polska, więc też warto zaglądać do opisu i warto wbijać do moich klubów. No i dobra, myślę, że nie ma co przedłużać tego filmu i od razu zaczynamy opening, a więc jak widzicie, najpierw jestem na moim koncie, bo na razie będziemy sobie otwierali na moim koncie, później przejdę na konto mojej siostry, a później na moje drugie konto. A więc dobra, przejdźmy sobie do sklepu. No i jak widzicie, tutaj mamy za nowy chiński rok prezent wuja Bula, także sobie to odbieram, sto sześćdziesiąt osiem monet i odznaka. Klik, no jak widzicie, sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt osiem monet jest na moim koncie. Klikamy, jak widzicie, mam również taką emotkę, więc bardzo fajnie, fajna emotka. Zwłaszcza że za darmo, no to wiadomo, że fajnie. E, dobra, no i dalej co my tutaj mamy? Dalej mamy, jak widzicie, Megaboxa, również prezent z okazji chińskiego Nowego Roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego. Także dobra, klikamy, uwaga i co tutaj będzie? Uwaga, trzymajcie kciuki, zostawcie łapkę w górę, to będzie większa szansa, że coś wypadnie. Uwaga, trzy, dwa, jeden i... Jest! Jest! Świecąca jedynka, jest świecąca jedynka. I teraz oby tutaj było coś fajnego. trzy, dwa, jeden. Jest Star Power! Super, bardzo fajnie. Star Power do Colette, Gwiezdna Moc, skła-, składka zdrowotna. E, super atak Colette zadaje jej dwadzieścia procent tarczy na pięć sekund. Każdy z trafionych zadymiarzy przeciwnika dodaje dziesięć procent ochrony. Bardzo fajnie, bardzo się cieszę, ponieważ ja mam tak naprawdę wszystkie postacie, które mogę odblokować na moim koncie, więc Star Power to była najlepsza rzecz, którą mogłem trafić, więc ja się naprawdę mega, mega cieszę z tego, że mam Star Power. No więc bardzo fajny megabox, więc polecam oglądać do końca, bo to dopiero początek. Tutaj dopiero się rozkręcamy, dopiero pierwsze konto, a tutaj jeszcze z tego konta nie wychodzimy, ponieważ jak widzicie, Aleja Pucharów, przechodzimy sobie teraz do Alei Pucharów i jak widzicie, mamy tutaj kolejnego megaboxa. Więc jak widzicie, odbieram sobie kolejnego mega, megaboxa za dwadzieścia dwa tysiące, więc całkiem sporo pucharków. Mam nadzieję, że coś mi tutaj dobrego dadzą za to, że tyle grałem w tą grę. Także klikam, uwaga, i oby tutaj znowu była świecąca czerwona jedynka. Zostawcie łapkę w górę, dam, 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 dam i... No niestety, tutaj już nic nie ma, ale mamy pięćset czternaście monet. I mamy tutaj bonusowego Big Boxika, też z Alei Pucharów za dwadzieścia dwa i pół tysiąca pucharków. E, tego nie ma w tytule, ale taki bonus dla osób, które kliknęły w ten film, więc, e, dobra, klikamy trzy, dwa, jeden i no mamy same monety. Ale dobra, nie przejmujmy się, nie przejmujmy się, ponieważ przechodzimy teraz na konto mojej siostry. Okej, więc już jestem na koncie mojej siostry i mam nadzieję, że tutaj coś fajnego wypadnie. Także dobra, przechodzimy sobie oczywiście do sklepu i odbieramy tą samą ofertę prezent wuja Bula bez żadnego przedłużenia. Tutaj oczywiście klikamy, uwaga, monety mamy, mamy również tą odznakę, już, e, nie przedłużajmy. I przechodzimy sobie, tutaj mamy już najciekawszą rzecz na tym koncie, czyli megaboxik. Uwaga, klikamy, mam nadzieję, że tutaj poleci jakaś czerwona świecąca jedyneczka. Uwaga, trzy, dwa, jeden i...
Mamy pięć rzeczy, więc no niestety nic ciekawego tutaj nie wypadnie, ale dobra, mamy sto sześćdziesiąt osiem monet, mamy punkty do Byrona dziesięć, mamy punkty do Mortisa dwadzieścia pięć, mamy punkty do Penny dwadzieścia sześć oraz punkty do Nani trzydzieści dziewięć i jeszcze mamy punkty do Bibi czterdzieści, więc y, jak widzicie taki megaboxik. No i tutaj już na koncie mojej siostry e, nic nie odbieramy, a więc lecimy na moje drugie konto. Okej, ja jestem na moim drugim koncie, no i tutaj słuchajcie, może być naprawdę ciekawie, ponieważ na tym koncie mam bardzo mało zadymiarzy, e, ponieważ zwróćcie uwagę, mam tutaj osiem na czterdziestu czterech zadymiarzy, takich mam, więc brakuje mi tylu zadymiarzy aż, więc tutaj myślę, że jest całkiem spora szansa na to, że jakiś zadymiarz mi wypadnie. Zobaczymy, przechodzimy do sklepu, oczywiście najpierw odbieramy sobie prezent wuja Bula, e, oczywiście monety, odznaka, e, no i dobra, przechodzimy sobie tutaj dalej i oczywiście mamy kolejnego megaboxa, ostatniego w dzisiejszym odcinku, klikamy i mam nadzieję, że tutaj coś wypadnie, bo tutaj szansa na wypadnięcie czegoś fajnego jest największa do tej pory, więc uwaga, trzy, dwa, jeden, zostawcie łapkę w górę, a ja klikam w megaboxa. Także nie przedłużam, uwaga i cyk! Ha, naprawdę pięć rzeczy. No dobra, ale no było przynajmniej, był przynajmniej Star Power na moim głównym koncie, więc fajnie, fajnie. A tutaj mamy punkty do Nity, mamy punkty do Edgara, mamy punkty do Rosy, mamy punkty do Poco, mamy punkty jeszcze do Karla. E, no i mamy bonus podwajacz żetonów plus czterysta, e, więc w tym megaboxiku to na tyle. E, wychodzimy sobie oczywiście ze sklepu. No i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to nie zapomnijcie o łapce w górze pod filmem oraz nie zapomnijcie również o subskrypcji mojego, mojego kanału, aby być na bieżąco z nowymi filmami. Oczywiście wraz z dzwoneczkiem, aby otrzymywać powiadomienia o moich filmach. E, no i w sumie napiszcie w komentarzu e, opening, bo dzisiaj zrobiłem taki opening, więc jak napiszecie w komentarzu opening, e, no to otrzymacie ode mnie w nagrodę serduszko, więc myślę, że warto tak napisać. E, no i co? Tutaj jeszcze mi pokazuje, coś mam w sklepie w sumie za darmo, nie wiem, o co chodzi. Chyba pewnie coś w sensie darmowe jakby, no dokładnie, więc sobie tutaj nawet to odbiorę. E, jeszcze po dwa żetonów. No i w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc ja już nie przedłużam tego filmu, to było na tyle, trzymajcie się, no i cześć.